Jesteśmy na placu budowy łącznicy kolejowej Zabłocie-Krzemionki. No właśnie przyglądamy się budowie z lotu ptaka. Możemy pokazać to, co przez te ostatnie miesiące udało się tutaj zrealizować. Chcieliśmy wszystkim kierowcom przypomnieć o zmianach w rejonie łącznicy Zabłocie-Krzemionki. Od szesnastego listopada wprowadzamy kolejne zmiany w organizacji ruchu, już jedne z ostatnich na tej budowie. Wtedy zostanie zamknięta dla ruchu całkowicie estakada Obrońców Lwowa, a także zostanie wprowadzone zwężenie od strony ulicy Powstańców Wielkopolskich. Będzie się też tutaj kończył buspas, którym poruszają się autobusy od ulicy Saskiej. W związku z tym skręt w lewo w stronę ulicy Wielickiej będzie się odbywał z jednego pasa, a nie tak jak do tej pory z dwóch pasów, z tym, że przy samym skrzyżowaniu ten pas będzie się rozdzielał na dwa pasy. Natomiast od strony Alei Powstańców Śląskich będzie dostępny tylko jeden pas i tutaj będzie można tym pasem ruchu na poziomie zero jechać albo na wprost, albo kierować się w stronę ulicy Wielickiej. Od szesnastego listopada zostanie przywrócony buspas na ulicy Powstańców Wielkopolskich, a także ulicy Nowohuckiej i będzie obowiązywał dalej buspas na Alei Powstańców Śląskich. Tramwaje poruszające się od ulicy Limanowskiego w kierunku ulicy Wielickiej i przeciwną stronę nie będą napotykały żadnych utrudnień. Podobnie samochody będą się poruszać tak jak dotychczas, oczywiście ze względu na to, że cały ruch, który do tej pory jest obsługiwany estakadą, będzie obsługiwany dołem, no to można się spodziewać większego ruchu na poziomie zero. Taka organizacja utrzyma się przez dwa tygodnie do pierwszego grudnia. Wtedy będzie można otworzyć ponownie w całej szerokości ulicę Powstańców Wielkopolskich i utrudnienia będą obowiązywać tylko od strony Alei Powstańców Śląskich, czyli nie będzie czynna estakada Obrońców Lwowa. Ruch będzie się odbywał dołem skrzyżowania. I tak pozostanie do połowy mniej więcej stycznia, kiedy to kolejarze planują zakończyć ten etap budowy i udrożnić przejazd estakadą. No i w przyszłym roku nie spodziewamy się utrudnień na taką skalę. Będzie dużo mniejszy zakres zajęć pasa drogowego, a ewentualne zmiany w organizacji ruchu będą wprowadzane na okresy kilkudniowe, związane choćby z koniecznością wykonania asfaltu. Łącznica kolejowa, która połączy Zabłocie i Krzemionki, jest nie tylko ważna z punktu widzenia pasażera pociągu, który będzie mógł podróżować szybką koleją aglomeracyjną na tej trasie, ale również ze względu na Kierowców, którzy poruszają się po Krakowie, ponieważ im więcej mieszkańców sąsiednich miejscowości przesiądzie się na szybką kolej aglomeracyjną, tym mniej będzie samochodów na krakowskich ulicach, tym mniejsze będą utrudnienia podczas godzin szczytu w Krakowie, także wszyscy kierowcy powinni za tego typu inwestycje trzymać kciuki.